I witam was, ja jestem Gorcek i jest dzisiaj ze mną Asmoy.
Cześć!
I przechodzimy mapę Escape Minesia, tak?
Mhm.
Majonezja.
<laughs>
Minesia The Dark Nightmare, czyli... Coś jak amnezja, no. Mamy nie cheatować, możemy tylko usuwać, rozbijać... Co to było? Glinę.
Mhm.
Mamy się kierować tabliczkami, nie próbować cheatować znowu. Nie naciskać randomowych, no tłumaczę na żywo.
Ty to przetłumaczyłeś, czy co? <clears throat> Mhm, spoko.
Nie naciskać randomowych przycisków w zagadkach.
Glinę możemy niszczyć, nie?
Coś tam pisze.
Wiem.
Mamy grać na easy, nie mamy kraść z dispenserów, mamy się dobrze bawić. Możemy tylko zmieniać na noc czas.
Aha, czyli ma być cały czas noc, tak?
Tam jest napisane, że to była tylko pokazówka. I diamenty będą naszym wynikiem, tak?
Okej.
No i tu są autorzy mapy. Tu mamy...
Mniejsza z nimi. Czekaj, glinę możemy niszczyć, więc... No dobra, mniejsza. <clears throat> Go!
Czekaj, bo tu masz potki. Poszedłeś już tam?
No.
To czekaj, ja się jeszcze ubiorę.
Chapter S1. Parkour?
Czekaj. No tu jeszcze biorę te rzeczy, które tu były. Dobra.
Parkura mamy.
I żarcie.
I parkour.
Gdzie jestem? Mam ból głowy. O, dziura. Może doprowadzi mnie do wolności. Nic nie widzę. Muszę skoczyć. Ała, ała.
Skąd ty masz to?
Co?
No to co masz na sobie?
No było tam.
Mhm.
To jest żelazna, skórzana zbroja.
Jeszcze z tym renderowaniem filmu rzeczywiście poskakam sobie.
Parkour? <laughs> Trzeba było nie renderować.
Mm.
Fuck.
Aha. Przerwę w 80%, bo muszę ten...
Spoko. A co ty to w ogóle renderujesz? No jaki troll.
<laughs> Barbie Horse.
Spoko.
W tym odcinku będzie operacja plastyczna.
Co?
Jest easy. Mhm.
Wpadłem do wody na ostatnim klocku.
Aha. Dawaj, dawaj, bo tu jest fajna.
No czekaj, już lecę.
To ty pójdziesz prawą stroną, ja idę lewą, jak to.
Spoko.
Przy okazji znalazłem 3 diamenty. <gasps> Ale fajne.
Okej. Jak mam gdzie iść? W prawo?
No.
Potrzebuję miecza.
No i ci nie dam.
Masz miecz?
Dobra, chodź tu, patrz.
Masz miecz?
Taki checkpoint.
Daj mi miecz.
Zobacz.
Daj mi miecz.
No chodź tu. Tu mamy tak i tak checkpoint, więc tu mamy iść spać. 1 5 0 0 0. Dobra.
No.
Znaczy, nie posadzę.
Już?
No. Come on.
Wiesz, że właśnie dużo ludzi zobaczyło IP serwera.
To zobaczyło?
IP serwera.
Czemu?
Bo się przelogowałem.
Po co?
Żebyś ty mógł spać i się zmienić checkpoint twój.
Ale ty...
I'm dizzy.
I tak ma whitelista.
To jest zalane. Słyszę kroki. A ja słyszę moją babcię.
No.
My god, ale to będzie masakra.
Tu będzie.
Dobra, ja sobie to wyciszę w Gold Wave, tak?
Aha, no. <laughs> Już nie można tam doskoczyć. I w ogóle.
No. Jest. Jest. Kur.
Znaczy, o! Ja!
Z tego ostatniego się nie da.
Klocek jest za wysoko.
No. A pewnie się...
Aha.
Widocznie się da. Jak autor tak to zrobił, to się widocznie da.
No.
Co?
Nic. Ciekawe, jaka ta mapa jest długa, nie?
No trochę może mieć. Trochę. Tu są drabinki.
No.
No. To jest zamknięte. Potrzebuję tu dźwigni i tutaj też.
No bez ja to nie przejdę. O! Tu mam podskoczyć i ten?
Tu masz się rozpędzić i podskoczyć.
Tu się rozpędziłem.
Ja idę tu do góry, a ty idź tam w lewo.
Okej. Ciekawe.
Wyglądają, jakbym je mógł otworzyć.
Jak kiedyś tam dojdę, to pójdę tamtędy. No nie da się tędy przeskoczyć.
Musi się dać.
Nie. Masz odpalonego game moda, to wiesz.
What? Zombie.
No i patrz, rozpędzam się. <laughs>
Okej, chwila, bo tu coś...
Ale muszę chyba podskoczyć.
Tu się coś dziwnego dzieje się.
Bo jej się nie da, nie?
Seems like I can push this door.
Dobra, jestem.
Jak mogę?
Never say never.
To jest głęboka dziura.
Gdzie ty poszedłeś do tej skrzynki już byłeś?
Wiesz co, bo ja teraz jestem w takim <laughs> miejscu.
A czy nie byłeś w skrzynce, gdzie była dźwignia?
Ta mapa jest na 1.5, tak?
No jasne.
1.2, 1.2.5 znaczy się. Czemu autor nie pomyślał o tym?
Czemu autor ten zrobił skrzynkę otwartą i pułapkę, którą nie da się ominąć i da się <laughs> bez sensu kompletną?
To wiesz co? U mnie jest coś dziwnego w ogóle.
Jestem obok ciebie. I po co? <laughs> Ale super.
I czemu to się da przejść, nie? Patrz.
No właśnie. A ja tak skakałem. Ale co to jest?
Tak?
Chyba mamy tu iść.
Chyba nie.
No tu jest lawa.
Piszę, że tu mogę otworzyć te drzwi, tak? Weszłem tutaj.
Hmm?
Tu coś możesz wskoczyć w tą lawę.
Nie. To mnie zabije.
Mam trochę pochodni tylko.
No, że mi zostały dwa serduszka, ja prawie zginął.
No.
No ci zamknąłem, a ty wyszłeś.
Dalej nie... Ha, mam! Miałem wziąć tą...
<laughs> Ja mam jedną ten. No.
Miałem wziąć dźwignię.
Ja mam dźwignię jedną.
Ja też. Mamy je tam położyć na dole.
Aha, tu. I?
Mamy otwarte drzwi. To po co to jest tutaj?
One były zamknięte.
Czekaj, bo tutaj jest jakaś skrzynia.
Ale fajnie.
Byłaś tu?
Ale jest na jedną <laughs> osobę.
Gdzie?
Wow! Przejdź sobie przez obraz.
Czekaj.
Kilof diamentowy w ogóle.
Checkpoint tu jest.
<laughs>
O.
Typ. Ale typ.
Okej, ty przyszedłeś.
A nie, zamknąłem ci przypadkowo drzwi.
O.
Ups.
Co tu się dzieje się?
Mam diamentowy kilof.
O. Znaleźliśmy sekretny kościół.
Spoko. Co mamy zrobić?
Mamy tam jakoś wejść później.
Masz kilof.
Gdzie? A ile ich było?
W skrzynce był jeden. Nie wiem, co z nim zrobić.
To po co on jest? To jest co? Obsydian?
Co?
To jest obsydian?
Gdzie?
Nie, to nie jest obsydian, dobra, nieważne.
My gramy na tym teksturpaku?
Tak, ja gram.
No też gram i jakoś mi się wydaje, że się nic nie zmieniło. Ale lipa, nie zmieniłem, nie? Spoko.
Okej. To będziesz miał fajne nagranie.
Spoko.
O, ja tu parkuruję.
O. Nie mogłem nagrywać, więc nie nagrywałem.
Aha. Bo?
Ze względu na silny spadek FPS-ów.
Aha. To nie nagrywasz, tak?
Przy renderowaniu i przy wrzucaniu filmiku jednocześnie. No bo jeden wrzucam, jeden renderuję.
Spoko. Mhm.
Szlak.
A jaki wrzucasz?
Fucking dirt. <laughs> No Splinter Cella.
Przecież go renderowałeś przed chwilą.
No to renderuje się, a ja wrzucam tego, mafię, nie?
A, spoko.
O Boże, jak to wygląda.
No to...
Co to jest to zielone? To zielone to był żwir.
To co?
A to czarne to...
Ziemia.
No, ale nie zarośnięte. Ale ogółem to...
No.
Nie, to nie jest ziemia, to jest żwir.
Mm.
Hmm?
No chyba nie.
No miałem normalnego teksturpaka przez chwilę, nie?
Dobra, ej, może skończymy tu.
To jest woda?
No.
Spoko.
Wow. Wiesz co?
To są kwadraciki.
Nocneczka.
O Boże.
Wiesz co, nie mam siły do takiego parkouru.
Może jestem daleko.
Wcale nie, ja też tu byłem.
Spoko. Tutaj nie byłeś.
Tu nie. Ale ja już jestem.
Ale ja już w ogóle... Zeszłem.
To fajnie.
5 diamentów, łuk, strzała. Łuk? Łuk. Gdzie ty jesteś?
U góry.
Gdzie u góry?
No już weszłam na górę.
Aha. Spoko.
What?
No, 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 no.
Tu jest glina. Ja mam 3 diamenty. Ała. Asmoy, nie troluj mnie.
Co tu piszę? Gdzie jestem teraz?
Ej, co to? A to jest obraz, Jezu, ja myślę, że to jest workbench.
To jest dziwne.
Spoko, patrz, jak ten obraz wygląda. Szafka.
Lol. Te obrazy są straszne.
Ej, zobacz, jaki to w ogóle masz ten, zbroję. Zobacz, jak ona wygląda.
Wiem, jak karton.
Karton i coś tam krowie masz nogi.
O, chapter drugi, to tu kończymy.
A ile już nagrywasz?
12, no 13 minut, ale tu jest chapter drugi, będziemy tak nagrywać chapterami.
No a pewnie z chapterów z dwa, tej nie.
Nie no, myślę, że chapterów będzie trochę więcej.
<clears throat> Dobra, mniejsza, no.
Okej, no to była Minesia, coś tam, coś tam. I był ze mną Asmoy.
No cześć.
No, to komentujcie, subskrybujcie i co tam jeszcze chcecie. Na razie, czołem, cześć. Fucking bitch and dirt.